W dzisiejszym filmie zobaczymy. Trump deklaruje pomoc Polsce w przypadku rosyjskiej agresji. Orban niekonsekwentny. Węgry produkują broń dla Ukrainy. Młodzi nie chcą walczyć. Szokujący sondaż. U S A wzywają do większej presji na Europę. Rosja wściekła na Nawrockiego. Niebezpieczny kierunek. Warszawa podzielona w sprawie prohibicji. Trzaskowski kapituluje. S N X Gotland Century. Pierwszy polsko-szwedzki test gotowości bojowej. Zapraszam do oglądania. Trump deklaruje pomoc Polsce w przypadku rosyjskiej agresji. Amerykański przywódca zadeklarował wsparcie militarne dla Polski w przypadku agresji ze strony Moskwy. Zrobiłbym to. Odpowiedział Trump na pytanie dziennikarza o ewentualną pomoc dla naszego kraju i państw bałtyckich w razie rosyjskiej eskalacji. Pytanie padło po serii nieporozumień po tym, jak Trump użył tych słów. Cóż, pomagamy wywiadowczo, ale kiedy mówiłem o pomocy lotniczej, miałem na myśli bezpieczeństwo po zakończeniu wojny, powiedział wówczas Trump. Początkowo Polska Agencja Prasowa podała, że odniósł się on wprost do Polski, co wywołało falę komentarzy i spekulacji. W piątek P A P wydała sprostowanie i przeprosiła, podkreślając, że słowa prezydenta mogły dotyczyć również Ukrainy. Zanim sprawa została wyjaśniona na słowa Trumpa, zareagował premier Donald Tusk, przypominając o szerokim spektrum sojuszników Polski. Niezależnie od interpretacji słów prezydenta Trumpa, pragnę przypomnieć, że dodatkową pomoc po ataku dronów dla Polski zadeklarowały Francja, Wielka Brytania, U S A, Niemcy, Holandia, Szwecja, Norwegia, Czechy, Portugalia, Włochy, napisał wówczas szef rządu. Kontrowersje wokół wypowiedzi skomentował później szef Biura Polityki Międzynarodowej Marcin Przydacz. Myślę, że doszło do lapsusa pewnej pomyłki. Dziennikarka zadała pytanie o Polskę, a później o wypowiedzi z sierpnia, które dotyczyły Ukrainy i prezydent Trump, zdaje się, odpowiadał w sprawie Ukrainy, wyjaśnił minister. Informację o ostatniej deklaracji Trumpa przekazała włoska agencja ANSA, która relacjonowała jego niedzielne wystąpienie. Prezydent odniósł się również do piątkowego incydentu z naruszeniem estońskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie myśliwce mig trzydzieści jeden. Nie podoba nam się to, skomentował, wyrażając dezaprobatę wobec działań Kremla. Orban niekonsekwentny. Węgry produkują broń dla Ukrainy. Europa przeżywa bezprecedensową od dekad rewolucję zbrojeniową. Agresja Rosji na Ukrainę wymusiła na państwach Unii Europejskiej masowy powrót do produkcji uzbrojenia na skalę nieznaną od czasów zimnej wojny. Analiza danych satelitarnych przeprowadzona przez Financial Times ujawnia niespotykane tempo tej transformacji. Badanie objęło sto pięćdziesiąt obiektów przemysłowych należących do trzydziestu siedmiu firm zbrojeniowych w całej Europie.
Wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powierzchnia przeznaczona na nowe moce produkcyjne wzrosła o siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, porównując z rokiem poprzednim. Prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wskazują, że obszar ten osiągnie dwa przecinek osiem miliona metrów kwadratowych. Jednym z najbardziej symbolicznych przykładów tej zbrojeniowej ofensywy jest sytuacja na Węgrzech. Mimo że Viktor Orban wielokrotnie blokował unijne działania przeciwko Rosji i wzywał do wstrzymania pomocy wojskowej dla Ukrainy, węgierska gospodarka podąża własną ścieżką. Państwowa spółka N siedem Holding uczestniczy w jednym z największych projektów rozbudowy przemysłu obronnego w Europie. We współpracy z niemieckim koncernem Rheinmetall powstał w Warpalocie potężny kompleks produkujący amunicję, materiały wybuchowe. Pierwszy zakład uruchomiono w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i produkuje amunicję kalibru trzydzieści milimetrów do bojowego wozu piechoty K F czterdzieści jeden Lynx. Pierwszy taki pojazd dotarł na Ukrainę pod koniec ubiegłego roku. Prezes Rinal Armin Papach zapowiadał wówczas testy tego sprzętu na polu walki. Inwestycje w Warpalocie są dopiero na początku. W planach znajduje się produkcja pocisków artyleryjskich kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów oraz amunicji sto dwadzieścia milimetrów do czołgów Leopard dwa. Kompleks wzbogaci się również o fabrykę materiałów wybuchowych. Kluczową rolę w tej transformacji odegrało publiczne finansowanie. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Komisja Europejska uruchomiła program dotacji wspierających wytwarzanie amunicji. Obejmował on produkcję materiałów wybuchowych, prochu, pocisków i rakiet, a także testy oraz renowację starszego uzbrojenia, w tym poradzieckiego. Efekty są już widoczne. Granty otrzymało trzydzieści jeden projektów w piętnastu państwach Unii Europejskiej, a do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wypłacono pierwsze pięćset milionów euro. W dwudziestu zakładach trwa wielka rozbudowa infrastruktury. Powstają nowe hale, fabryki i drogi. W kolejnych czternastu prowadzone są mniejsze inwestycje. Moce produkcyjne amunicji w Europie, które w momencie rosyjskiej inwazji wynosiły około trzystu tysięcy sztuk rocznie, do końca tego roku wzrosną do dwóch milionów, czyli niemal siedmiokrotnie w ciągu zaledwie trzech lat. Młodzi nie chcą walczyć. Szokujący sondaż. Niemal połowa Polaków nie zgłosiłaby się do obrony krajów w razie wojny.
Najnowszy sondaż Ibris dla Radia Z ujawnia niepokojące dane. Około czterdzieści dziewięć procent nie jest gotowych walczyć, podczas gdy czterdzieści pięć procent deklaruje chęć obrony ojczyzny. Badanie przeprowadzono metodą telefonicznych wywiadów na reprezentatywnej próbie tysiąc sześćdziesięciu siedmiu Polaków w dniach od trzynastego do czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyniki pokazują głębokie różnice w postawach w zależności od wieku i poglądów politycznych. Wśród respondentów niechętnych do walki blisko osiemnaście procent odpowiedziało zdecydowanie nie, a nieco ponad trzydzieści jeden procent raczej nie. Z osób gotowych do obrony niewiele powyżej dwudziestu i pięciu dziesiątych procent odpowiedziało zdecydowanie tak, a dwadzieścia cztery procent raczej tak. Największy niepokój budzi postawa młodych ludzi. Aż sześćdziesiąt dziewięć procent osób w wieku od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat nie zgłosiłaby się do walki. To pokazuje, jak bardzo różnią się pokolenia w podejściu do obowiązku obronnego. Linie podziału przebiegają także wzdłuż sympatii politycznych. Najwięcej chętnych do obrony jest wśród zwolenników PiS. pięćdziesiąt sześć procent deklaruje gotowość do walki. Sympatycy Koalicji Obywatelskiej są nieco mniej zdeterminowani. czterdzieści dziewięć procent zgłosiłoby się do obrony. Zaskakujące są wyniki dotyczące Konfederacji. Jedynie czterdzieści cztery procent jej zwolenników chciałoby bronić kraju, podczas gdy pięćdziesiąt sześć procent odmawia. Najmniej wojowniczy są wyborcy Polski dwa tysiące pięćdziesiątego i P S L. Tylko dwadzieścia sześć procent deklaruje gotowość do walki przy siedemdziesięciu dwóch procentach odpowiedzi negatywnych. Trump wzywa do większej presji na Europę. Prezydent U S A po raz kolejny wezwał kraje europejskie do zaprzestania kupowania ropy od Rosji. Powtórzył to samo podczas pobytu w Wirginii. Wcześniej po spotkaniu z brytyjskim premierem Keirem Starmerem oświadczył, że jest gotów zaostrzyć sankcje wobec Rosji. W związku z tym zasugerował, aby ambasador U S A przy NATO Matt Faka zwiększył presję na Europę. Muszą przestać kupować ropę od Rosji. Matt nie pozwoli, żeby to trwało dłużej, zapewnił prezydent U S A. Większość krajów europejskich zaprzestała bezpośrednich zakupów rosyjskiej ropy po dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, lecz niewielkie jej ilości nadal płyną na Węgry i do innych krajów śródlądowych na wschodzie kontynentu.
Kraje europejskie importują również olej napędowy z Indii i Turcji, gdzie rosyjska ropa jest rafinowana na paliwo. Według Trumpa wojna zakończy się dopiero, gdy ceny ropy zostaną obniżone. Po raz kolejny wyraził też rozczarowanie Władimirem Putinem, twierdząc, że ten go zawiódł. Największy opór wobec całkowitego zaprzestania importu rosyjskiej ropy stawiają kraje Europy Środkowej. Budapeszt i Bratysława jak dotąd nie chciały dywersyfikować źródeł dostaw ropy, odrzucając surowiec z Moskwy i zablokowały środki, które ich zdaniem zagrażają ich bezpieczeństwu energetycznemu. Przypomniał Bloomberg. Słowacka minister gospodarki Denisa Sakowa twierdzi, że nie stanie się to, dopóki kraj nie będzie miał wystarczających alternatywnych źródeł dostaw. Zanim będziemy mogli w pełni się zaangażować, musimy stworzyć odpowiednie warunki. W przeciwnym razie ryzykujemy poważne szkody dla naszego przemysłu i gospodarki, ostrzegła Sakowa. Sytuacja pozostaje napięta i uwidacznia różnice między amerykańskimi oczekiwaniami a europejskimi realiami, w których niektóre kraje pozostają mocno uzależnione od rosyjskich dostaw. Rosja wściekła Nawrockiego. Niebezpieczny kierunek. Rosyjski ambasador w Brukseli Denis Goncar wyraził oburzenie deklaracją Polski o chęć rozwoju własnego potencjału nuklearnego. Nie mogę nie wspomnieć o niezwykle niepokojących tendencjach w wielu krajach NATO dotyczących broni jądrowej. Na przykład prezydent Polski Karol Nawrocki niedawno oświadczył, że jego kraj musi posiadać własny potencjał w ramach wspólnych misji nuklearnych sojuszu. Mówił dyplomata. W ten sposób nawiązał do słów polskiego prezydenta, który zgłaszał gotowość swojego kraju do uczestnictwa w programie współdzielenia broni jądrowej. Być może za wcześnie, żeby o tym mówić, ale jeśli zapytacie, czy Polska powinna uczestniczyć w programie Nuclear Sharing, oczywiście odpowiem, że tak. Jako prezydent Rzeczypospolitej chcę zrobić wszystko, co da Polsce gwarancję bezpieczeństwa. Oświadczył Nawrocki w rozmowie z francuskim kanałem L C I. Według rosyjskiego ambasadora takie deklaracje są niebezpieczne i wyjątkowo alarmujące. Goncar wspomniał również o innych krajach. Litwa w ostatnich miesiącach deklarowała gotowość do rozmieszczenia broni jądrowej. Prezydent Francji rzucił pomysł rozciągnięcia parasola nuklearnego nad europejskimi członkami sojuszu, aby uniknąć uzależnienia od wahań nastrojów w Ameryce. W Niemczech odżyły ryzykowne dyskusje na te tematy. Wszystko to grozi zepchnięciem świata w niebezpieczną stronę, wymieniał Gonczar. Rosyjski ambasador jako groźny określił też działania NATO na Morzu Bałtyckim, twierdząc, że zmieniają region w potencjalną strefę konfliktu zbrojnego.
Uważamy, że działania sojuszu na Morzu Bałtyckim są niezwykle niebezpieczne. Obejmuje to próby traktowania go jako wewnętrznego szlaku wodnego. NATO narusza prawo międzynarodowe, wymyślając pseudo-uzasadnienia dla inspekcji ruchów naszych statków za pomocą okrętów patrolowych, samolotów i dronów. Pojawia się więc pytanie, kto ponosi winę za stworzenie potencjalnej strefy starć zbrojnych? Pytał Gonczar. Według prezydenta Nawrockiego uzbrojenie dla Polski miałoby pochodzić od państwa sojuszniczego stacjonującego na terytorium Polski, najprawdopodobniej ze Stanów Zjednoczonych lub Francji. Na koniec dodał, że Polska powinna rozwijać własne zdolności nuklearne, zarówno w sektorze cywilnym i energetycznym, jak i w obszarze wojskowym. Warszawa podzielona w sprawie prohibicji. Trzaskowski kapituluje. Nocna prohibicja w Warszawie stała się gorącym tematem polskiej polityki. Radni Koalicji Obywatelskiej, mimo samodzielnej większości w stołecznej Radzie, nie zgodzili się na zaproponowany przez prezydenta Rafała Trzaskowskiego całkowity zakaz sprzedaży alkoholu w godzinach nocnych. Ostatecznie wypracowano kompromis. Pilotażowy program obejmie tylko dwie dzielnice, Śródmieście i Pragę Północ. Polityka to sztuka kompromisu i przeprowadzania takich programów, które mają szansę na poparcie większości. I tak się stało w Warszawie, powiedział Rafał Trzaskowski. Decyzja wywołała protesty innych dzielnic. Burmistrz Bielan Grzegorz Pietruczuk grzmi o wybiórczym traktowaniu i domaga się rozszerzenia programu na jego teren. To niesprawiedliwe. Ja mam sto pięćdziesiąt interwencji policji za zeszły rok i ponad tysiąc pięćset interwencji Straży Miejskiej. To jest skala problemu. Mieszkańcy mają żal o to, że nie podejmuje działań, oznajmił samorządowiec. Tymczasem w województwie pomorskim nocna prohibicja obowiązuje już w czterech miastach z wyraźnie pozytywnymi efektami. Sopot wprowadził zakaz jako jeden z pierwszych w Polsce już w dwa tysiące osiemnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym piątym dołączyły Tczew, Słupsk oraz Gdańsk. W Sopocie prohibicja oznacza sprzedaż alkoholu w sklepach między godziną drugiej a szóstą rano. Skutki są spektakularne. W centrum miasta liczba nocnych interwencji policji i Straży Miejskiej spadła o połowę. Awantury, hałasy i nocne wykroczenia wypadły z czołówki zgłaszanych problemów. Miasto wypracowało także dżentelmeńską umowę z lokalnymi klubami i sklepami, które zobowiązały się do odpowiedzialnej sprzedaży alkoholu, w tym nie sprzedawania go osobom poniżej dwudziestu jeden lat. Słupsk potwierdza skuteczność prohibicji.
Funkcjonariusze otrzymywali w tym czasie o około trzydzieści procent mniej zgłoszeń, które dotyczyły zakłócenia spokoju w przestrzeni publicznej, a także podejmowali mniej interwencji związanych ze spożywaniem alkoholu w miejscach publicznych, mówił oficer prasowy policji w Słupsku. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku odnotowano o dwadzieścia procent mniej osób w Słupskiej Izbie Wytrzeźwień w porównaniu do lipca. To wyraźny sygnał poprawy bezpieczeństwa i zmniejszenia obciążenia służb porządkowych. S N X Gotland Sentry. Pierwszy polsko-szwedzki test gotowości bojowej. Polska i Szwecja rozpoczynają pierwsze w historii wspólne ćwiczenia wojskowe S N X Gotland Sentry. To przełomowe wydarzenie w wojskowej współpracy obu krajów. Manewry wyróżniają się krótkim czasem uprzedzenia zaangażowanych sił. Dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych podkreśla, że to jedna z najbardziej wymagających form szkolenia wojskowego, weryfikująca faktyczną gotowość bojową. Takie ćwiczenia testują prawdziwe możliwości armii w warunkach zbliżonych do realnych. Celem operacji jest zademonstrowanie zdolności polskich i szwedzkich sił zbrojnych do szybkiego przemieszczania wydzielonych komponentów drogą powietrzną, morską i lądową. Wojska będą również doskonalić procedury obrony kolektywnej. Istotnym elementem jest rozwijanie interoperacyjności oraz zdolności dowodzenia w środowisku międzynarodowym, a także pogłębiona analiza wyzwań bezpieczeństwa w regionie Morza Bałtyckiego. Ćwiczenie wynika bezpośrednio z polsko-szwedzkiego porozumienia obronnego podpisanego drugiego września. Dokument obejmuje wspólne operowanie na Bałtyku oraz rozwój współpracy w dziedzinie technologii obronnych. To część szerszej strategii wzmacniania bezpieczeństwa w regionie. Manewry pokazują, jak dynamicznie rozwija się współpraca obronna między Polską a Szwecją. Oba kraje dostrzegają rosnące znaczenie Morza Bałtyckiego dla bezpieczeństwa regionalnego i potrzeby wspólnych działań w obliczu współczesnych wyzwań. Yeah.